Radny,
Ale drodzy Państwo, ale widzę, że takie rozluźnienie nastąpiło.
no właśnie, ja bym chciał...
Ja bym bardzo prosił, żeby zgłaszać się do odpowiedzi mimo wszystko. Wiem, że już jest kilka godzin tutaj dyskusji i debaty. Jesteście Państwo zmęczeni, ale żeby zachować jednak pewne tutaj reguły gry. Pan burmistrz teraz tutaj chciał coś powiedzieć, więc bardzo proszę.
Spróbuję odpowiedzieć na to, co pan mi tu zarzucił, nie zarzucił, a zapytał. No, powiem tak, jeżeli pan otwiera sklep, to pan sonduje środowisko. Czy w tym miejscu, czy na jaką ilość. I to, co pan miał kiedyś za czasów PRL-u, mieliśmy praktycznie same GS-owskie sklepy, wiedzieliśmy, jakie jest zapotrzebowanie od ludzi. Na dzień dzisiejszy tych GS-owskich sklepów zostało kilka, jest wiele sklepów prywatnych. Już pan jako osoba prowadząca działalność nie jest w stanie określić, ile ludzi przyjdzie do pana, ile pójdzie tam. My jesteśmy dokładnie w tej sytuacji, gdzie część śmieci jest odbierana przez indywidualne podmioty, które nie chcą nam tej informacji zdradzić, bo wiedzą, że to będzie bardzo uszczegółowione wtedy na przetargu i będą już mieli mniejszą rolę do przesunięcia. I tutaj no, macamy, brzydko mówiąc, temat. Powiedziano mi, że niedaleko Torunia firma, która wywoziła śmieci, wywoziła, strzelam, 5000 metrów sześciennych miesięcznie. Po ogłoszeniu przetargu, w którym założono, gmina tam referendum robiła coś takiego, założono, że tych śmieci będzie 10 tysięcy, okazało się, że ich nie jest 10 tysięcy, tylko 20. Bo wszyscy doszli do wniosku, że mają na strychach to, co mają, że mają w piwnicach to, co mają, w garażach to, co mają, a po drugie do lasu już się nie opłaca, na ulicę też nie, no to gdzie? No do kosza, który i tak zabiorą i tak. I w ciągu 3 miesięcy, mówi, nie miał facet siły, pół roku wyrobił normę, którą mu ogłoszono w przetargu. I problem powstał, co dalej? No przedłużono, no gmina musiała podjąć wyzwanie i przedłużyć, zapotrzebowała w budżecie pieniądze jakieś tam, ale musiała je zwiększyć. I tutaj później rola pani skarbnik i wasza, że zostaną zmiany w budżecie do przegłosowania, że trzeba zwiększyć ilość środków na śmieci, bo tak to będzie wyglądało. A w przyszłym roku, dopiero po pełnym roku odbioru, będziemy pewni, jaka ta ilość śmieci, bo będziemy mieli co kwartalne sprawozdanie od podmiotu wywożącego, odbierającego i co kwartalne sprawozdanie, czy co półroczne, tego już nie jestem w stanie w tej chwili przytoczyć, od punktu odbioru w Bierkowie. Oni też będą nam przysyłali, ile nasz odbiorca wykazał u nich, a ile nam, bo ich też musimy kontrolować. Także dopiero po krzyżowej kontroli, że tak powiem, tych dwóch sprawozdań wyjdzie, jaka jest faktycznie ilość odpadów na terenie. I też bym się skłaniał ku temu, że to nie będzie jeszcze prawda, bo w związku z tą falą pierwszego zdania śmieci, które mamy za dużo w domu, będzie to zawyżone wtedy, odwrotnie jak w tym roku. Odwrotnie jak w tym roku, ale już łatwiej z zawyżonego niż z zaniżonego. No, taniej to wychodzi po prostu.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie, w związku z tym przechodzimy do głosowania. Projekt uchwały w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości, w tym terminu i miejsca składania deklaracji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej deklaracji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 14. Jest to projekt uchwały w sprawie metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Bardzo proszę o opinię komisji. Pani Jadwiga Sahajdak.
Za projektem uchwały byli wszyscy członkowie tej komisji.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa i Komisja Gospodarcza jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania co do metody? Ja tylko przeczytam paragraf pierwszy, gdzie dokonuje się wyboru metody ustalania opłaty. Liczba mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość razy stawka opłaty. Czyli z tych czterech wersji, o których mówiła tutaj pani sołtys, wybieramy liczbę mieszkańców. Znaczy taka jest propozycja pani burmistrz i tutaj urzędu. Liczba mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość razy stawka opłaty. Czy są pytania co do wyboru tej metody? Bardzo proszę, pan radny.
Ja mam pytanie, czy ktoś przeliczył te składane deklaracje w tych puszkach i jak to się miało? Ile było za wodą, bo wiem, że część.
Pani burmistrz?
Tutaj, proszę Państwa, akurat z Osowa tylko pudełka nie otworzyliśmy, ale większość z Osowa. Ale ja myślę, że jeżeli chodzi o te metody, no to Osowo nie przegłosuje. Metody były pudełka, w pudełkach zbieraliśmy głosy, do tego na dwóch stronach internetowych naszej i na stronie Kepice Info były ankiety. Tak po przeliczeniu na dzisiaj. Pierwsza metoda 100 głosów w pudełkach, 23 na jednej i 37 na drugiej stronie, czyli razem 160 za pierwszą metodą, czyli od mieszkańca. Druga metoda od wody 38 głosów. Trzecia metoda od powierzchni 4 głosy i czwarta metoda od gospodarstwa domowego 19 głosów. Czyli większość taka przytłaczająca większość za pierwszą metodą.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że to błąd. Ja myślę, że to błąd. I to mówię poważnie. <laughs> Słuchajcie. Ja myślę, że konsultacje są ważne, ale też również merytoryczne argumenty przemówiły za tym, że ta metoda jest najlepsza, tak? Inne gminy, nie tylko nasza, stają przed tym wyzwaniem i w ogromnej większości wybierano właśnie tą metodę, czyli od głowy, od mieszkańca. Czy są jeszcze pytania co do metody? Bardzo proszę.
Ja mam pytanie odnośnie osób, na przykład, które studiują, wyjeżdżają na 10 miesięcy poza teren.
Nie, no one płacą wtedy, na przykład w Poznaniu, Szczecinie, czy mogą napisać oświadczenie, że nie zamieszkują przez okres 10 miesięcy w gminie Kępice, a mieszkam w Poznaniu na przykład, prawda? Na takiej zasadzie. Co z tymi osobami?
Proszę.
No bo dwa razy mają płacić za śmieci tutaj i tam.
Pani sołtys, już odpowiadam. Deklaracja, która żeście przed chwilą Państwo głosowali za nią, mówi jasno termin składania w terminie od 31 października 2012, a także w terminie 14 dni od zaistnienia okoliczności mających wpływ na powstanie bądź wygaśnięcie obowiązku uiszczenia opłaty lub zaistnienia zdarzeń mających wpływ na wysokość opłaty. Czyli jeżeli ktoś zostaje studentem, to na 14 dni przed jego wyjazdem ma Pani prawo złożyć wniosek do nas, ponowną deklarację mówiącą o tym, że jedna osoba, dwie ubyły z mieszkania i zostanie opłata odpowiednio zmniejszona. Ale ma też Pani ten sam obowiązek w momencie, kiedy będzie czerwiec i będzie wracać do nas, bo być może, że zostanie na wakacyjnych praktykach czy czymś innym. Nie ma problemu. Sesja poprawkowa też jest to rzecz normalna. Także jest to już zawarte we wcześniejszym dokumencie.
Dziękuję bardzo. Mądrość. Czy ktoś z Państwa radnych sołtysów chciałby jeszcze zabrać głos?
Mogę?
Tak, bardzo proszę.
Tutaj, proszę Państwa, też jak mieszkańcy będą pytali, ostatnio było zebranie w Pustowie, nie namawiać nikogo na to, żeby się wymeldowywał z naszej gminy. To jest od zamieszkanych, tak? I takie meldunek nic nie daje, tak? A my stracimy, jeżeli mamy mniej mieszkańców, tak? Nie namawiać, żeby się wymeldowywali, nic meldunek nie daje, uczciwie składać deklarację.
To podniesie nam cenę.
Tak.
Jeżeli by się wymeldowali, to podniesie nam cenę, bo później wyjdzie coś takiego, że na ilość mieszkańców, jaka jest u nas, przeliczony z rocznego zbioru metraż śmieci spowoduje podniesienie. Nie, ale mówię, jeżeli by chodziło o to, to jest bez sensu, bo wtedy jak on się wymelduje, to i wiadomo, że każdy z głów rodzin będzie go od razu w deklaracji pomijał, tak? Przynajmniej próbował pominąć. I to będzie bez sensu. Natomiast tutaj jeszcze wyprzedzając dalszy tok tych pani pytań, na przykład co zrobić z kierowcą ciężarówki? To jest pytanie, na które też nie potrafię odpowiedzieć, bo on nie ma normowanego czasu pracy. Raz go nie ma miesiąc w domu, a raz go nie ma tydzień. Na polu robi, bo przyjeżdża spać. A co się robi w nocy, pani sołtys?
Śpi, to się nie tworzy śmieci.
Proszę?
Śpi, to się nie tworzy śmieci.
Ja myślałem, że odpoczywa, ale dobrze.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś, pani sołtys się pierwsza zgłosiła?
Tak, ja mam jeszcze pytanie odnośnie opłat. Czy forma płatności, która jest tutaj podana, jest to forma narzucona odgórnie, czy po prostu Państwo macie taką propozycję, żeby to w ten sposób było, czy na czym to polega? Czy to ktoś nakazał, że to ma być tak w przeciągu tamto 20 każdego miesiąca, czy przelewem, czy w kasie gminy, czy to Państwo ustaliliście, czy to jest jak gdyby no, z góry zaplanowane?
Ale pani sołtys, ja pozwolę tutaj już pana przewodniczącego wyręczyć to w następnym punkcie. Bo chyba tak.
Znowu wyprzedziłam.
Tak mi się wydaje, że to nie ta uchwała.
To ja po prostu za dużo chcę wiedzieć chyba. Dobrze, dziękuję.
Dobrze, ale odpowiem później.
Słuchajcie, drodzy Państwo, w punkcie 15, czyli po punkcie 14, mamy uchwałę w sprawie ustalenia właśnie terminu, częstotliwości, trybu i tak dalej, tak? Ale najpierw jesteśmy przy punkcie 14. Czy są pytania co do samej metody? Dlaczego ta metoda, a nie inna? Podoba się ta metoda, tak? <laughs> No tylko może być taka sytuacja, że mamy tam załóżmy 9,5 tysiąca mieszkańców w gminie, a z tych deklaracji wyniknie, że mamy nasze na przykład 5 tysięcy, tak? No i tutaj będzie problem, żeby no uaktualnić to i zweryfikować, czy te osoby faktycznie zamieszkują, prawda?
No dobrze, ale w sytuacji, panie burmistrzu, w sytuacji takiej jak cały rok nie zamieszkuje osoba, jest zameldowana. No to nie opłaca, no. I z tego też tytułu, panie przewodniczący, te wartości się zmienią, nie?
Tylko mogą być też takie osoby,